Jestem na ulicy Laski. Jadę do skrzyżowania z ulicą Kasprzaka, na którym to skrzyżowaniu, jak wiemy, mamy tak zwanego podwójnego stopa. Dlaczego podwójnego? Jest skrzyżowanie, jest znak stop, jest torowisko i tak naprawdę budowa skrzyżowania wymusza na nas dwukrotne zatrzymanie. Zatrzymanie przed torowiskiem i zatrzymanie później w miejscu, w którym mamy wskazane linią bezwzględnego zatrzymania. Jak wiemy, na ulicy Kasprzaka, wzdłuż ulicy Kasprzaka odbywał się remont torowiska i chciałbym, abyśmy dzisiaj się tutaj przejechali, aby zobaczyć, czy coś w związku z tym się tutaj zmieniło. Mamy właśnie stopa. Ja mam zamiar jechać w lewo. Nie widzę, zatrzymuję się przed torowiskiem, upewniam się, że nic nie nadjeżdża i dojeżdżam do linii zatrzymania. Upewniam się, że nic nie jedzie z prawej, z lewej oraz z przeciwka. Upewniam się co do pieszych i wyjeżdżam na ulicę Kasprzaka. Natomiast na początku zadałem pytanie, czy coś tutaj się zmieniło. Jechaliśmy po to, aby zobaczyć, czy coś w związku z remontem się zmieniło. Ano zmieniło się, moi drodzy, tyle, że tramwaj, który jedzie w kierunku Huty, czyli my wyjeżdżając z Lasek, który jest po naszej prawej stronie, ma przeniesiony przystanek za skrzyżowanie z ulicą Laski. W tym miejscu, gdzie teraz przejechałem, a nie tutaj, gdzie było to, yy, gdzie było to do tej pory. Co to znaczy? Ano znaczy to ni więcej, ni, ni mniej, a tyle, że tramwaj z naszej prawej strony za każdym razem będzie jednak tramwajem jadącym. Nie tak jak do tej pory, że będzie to tramwaj, który zatrzyma się na przystanku. On będzie jechał z niewielką prędkością, ale będzie jechał. Wobec tego jeszcze raz dojeżdżam do skrzyżowania ulicą Laski. Już za skrzyżowaniem z ulicą Budowlanych widzę, że na końcu mam stopa, czyli że będę musiał się zatrzymywać. Widzę znak uwaga tramwaj.
I widzę, że mam ograniczoną widoczność. Wobec czego oczywiście zatrzymuję się przed torowiskiem, aby upewnić się, że nie nadjeżdża tramwaj. Szczególnie muszę się skupić na tej prawej stronie, bo jak już wspomniałem, będzie to tramwaj jadący. I dopiero wyjeżdżam do linii bezwzględnego zatrzymania. Upewniam się, co jest na ulicy Kasprzaka, a ulicą Kasprzaka cały czas jadą mi samochody. Cały czas mam zajętą przede wszystkim prawą stronę. Wolna droga. Tak na dzień dzisiejszy to wygląda i dopóki nie uruchomią tutaj sygnalizacji związanej z przejazdem tramwaju, no to niestety musimy bardzo, ale to bardzo uważać. Bo jak już wspomniałem, tramwaj z prawej strony to będzie zawsze tramwaj jadący. Nie tak jak to było dotychczas, że był to tramwaj stojący na przystanku, ale będzie to tramwaj jadący. Z niewielką prędkością, ale jadący. Natomiast zmiana lokalizacji przystanku nic nie zmieniła dla jadących ulicą Laski od strony ulicy Podlesie. Czyli dojeżdżam do skrzyżowania z, z Kasprzaka. Mamy znak stop. Przede mną pojazd stoi na stopie, wobec czego zatrzymujemy się oczywiście na yy, przed przejściem dla pieszych. Dojeżdżam, upewniając się, że nie nadjeżdża choćby rowerzysta. Mam pierwszeństwo przed pojazdami z przeciwka. Z miejsca, gdzie zatrzymałem się, upewniłem się, czy nie nadjeżdża tramwaj i przejeżdżam na drugą, drugą stronę.